Nawiązująca do polskiej bożonarodzeniowej tradycji szopka, znajdująca się w sanktuarium Matki Bożej Licheńskiej, przede wszystkim zdumiewa rozmiarem. Wszystkie postaci oraz elementy dekoracji są naturalnej wielkości. Nie przedstawia ona również samej stajenki, a całe Betlejem. Jednak na tym nie kończy się jej wyjątkowość.
Szopka licheńska jest wyjątkowa dlatego, że bezpośrednio nawiązuje do Betlejem, czyli miejsca narodzenia Pana Jezusa. Betlejem to znaczy po hebrajsku dom chleba. A więc niektóre elementy wskazują tę symbolikę i przypominają, że Chrystus narodził się jako właśnie chleb dla nas, chleb życia. To jest podstawowe przesłanie świąt Bożego Narodzenia, że Syn Boży przychodzi do nas, dla nas i zostaje, zostaje jako chleb. To ubecnia się w czasie Eucharystii, stąd też symbolika chleba w szopce jest, jest widoczna.
W centralnym punkcie szopki zobaczyć można oczywiście scenę z narodzin Chrystusa. Pojawiły się także tradycyjnie postaci pasterzy i trzech mędrców ze wschodu oraz zwierząt – osła, owiec, a nawet wielbłąda. Wokół stajenki stoją natomiast figury ówczesnych mieszkańców Palestyny wykonujących codzienne czynności. Jedna z kobiet wypieka chleb, co jest właśnie elementem nawiązującym do przesłania szopki. Aby uczestniczyć w symbolicznym przyjściu Jezusa na świat, można zawitać do bazyliki na pasterkę, na której to zostanie on ułożony w przygotowanym żłobie tuż obok Maryi i Józefa.
W naszej bazylice, jak co roku, pasterkę o godzinie dwudziestej czwartej uroczysta liturgia, na którą bardzo serdecznie zapraszam. Zapraszamy wszyscy księża Marianie, którzy pracują w Licheńskim Sanktuarium. To będzie wyjątkowa noc.
A jeśli ktoś chciałby ruszyć pasterkowym szlakiem, to wcześniej w Wigilię o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści będzie miała miejsce pasterka w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Dziesięciu Cnót Ewangelicznych w Grąblinie. Natomiast o godzinie dwudziestej trzeciej w kościele pod wezwaniem Świętej Doroty w Licheniu. Szopka w bazylice postoi do końca stycznia. Można w tym czasie odwiedzać ją codziennie w godzinach otwarcia sanktuarium. Warto więc w tym czasie zawitać do Lichenia, ponieważ jest ona naprawdę nietypowa.